Co się stało?
Ale go skróciłem ładnie! Siema, siema, z tej Masy dzisiaj gramy wyścigi z ekipą. Oczywiście jeśli filmik się spodoba, to łapeczka w górę, przycisk subskrybuj. Chyba że odsyłam was do moich innych odcinków, <coughs> gdzie na przykład był ostatnio robiony geniusz, albo próby czasowe były ostatnio nagrywane. Wyszło nawet spoko. Zapraszam was jeszcze na kanał Dodgera, a my już zaczynamy wyścigi z ekipką. Go.
A jakby się ktoś pytał co do tych prób czasowych.
Siema. Właśnie, możecie ocenić moją nową postać.
A no jest piękne, ja wam zaraz pokażę.
W
Jakby się coś pytał tych prób czasowych, to zrobiłem je potem, od razu.
komentarzach piszcie, czy ładna.
Od razu
Ta.
Tak.
potem je zrobiłem te próby.
Czy jakieś autko muszę fajne wyciągnąć.
Stworzyłem sobie nową postać. Dobra, ja już jestem ready.
O, ja już jestem ready, ja już wiem, co biorę.
Tryhardy jakiś... A mnie pewnie przeskipują, auto nie wybiorę, wiedziałem, dobra. Pokażę wam Dogera jeszcze na sekundkę. O, macie. Jaki piękny.
I na próbach czasowych.
Piszcie w komentarzach, czy fajnie mi wyszła postać. Wiem, że fajnie, ale jak fajnie?
<laughs> Cud od Sopus.
Co wy wzięliście? Ja wziąłem kropelkę.
Te 20, bo jak...
A bo to jest czasowy, to kropelka jest idealna.
Boję się, że to jest coś w stylu skill test czy coś.
No.
Dlatego wziąłem te 20.
Znaczy na minimapie to wyglądało jakieś... No już widzę, jakieś dziwolągi postawione są.
No i dlatego wziąłem te 20.
Jezu! <laughs> O, co to jest?
<laughs> Co to jest?
Gdzie mamy jechać?
A gdzie ja, dlaczego ja
Aha, tak, aha, to jest
Tutaj?
wpadłem?
easy.
Kropelką!
Jadę za Dogerem tak ostrożnie.
Bo mi kropelka zadriftowała, bo ona się nie rozpędza tak szybko.
Chłopco Doger tryharduje wyścig, nawet nie wie gdzie jechać.
Co nie? A powiedz mi, że ty wiesz.
Ja nie wiem. Jezu!
Bo ja jadę na ślepo.
Dobra, ja wskakuję na Wallride'a.
<laughs> Ale co zahaczył? Ty, ale Doger odpalił tryhard moda.
Tryhard?
No, on odpalił tryharda moda, zobacz jak on pędzi. Spocony.
Tak, normalnie.
Ile to jest okrążeń?
Dwa chyba.
Ale taka mapka wygląda na razie na easy.
Easy!
A potem będzie, to jest niemożliwe.
Pewnie tak.
Jezus Maria, Kasper... Aha, już się wywalił. A ja też się wywaliłem!
No bo tego się nie da zrobić, ale ja do wody wpadłem.
Do wody?
No i widzisz, to jest właśnie mój tak.
Ja nie, ja normalnie.
Dobra, no i tyle z mojego wyścigu, ja już sobie pograłem.
Marudzenie Kastra V3.
Już mendolenie.
Ale to nie ma sensu, bo jakoś ty nie wypadłeś.
Dla ciebie nie wypadłem, znaczy nie wypadłem do wody. Tyle.
Ja nie wypadłem w ogóle, przyhamowałem.
Ale tam się nie da tam się nie da normalnie zrobić.
Ja tam nie wyleciałem, Doger. Ja tam normalnie pojechałem.
Ale ten! Ale pranka walnął twórca.
Ale ja już tam byłem obsrany. Myślałem, że tam gdzieś...
No ja też się obsrałem.
Oj, Arek mnie dogonił.
O kurde, co to jest?
<laughs> Dominik tam jest 3 km z tyłu.
Nie, ja bym się, gdybym się nie wyglebał, bo mi kropelka za bardzo się skropelkowała
No takie coś nie bierze się kropelki.
i nie puściła mi. Najgorsze, że ona mi nie puściła Wallride'a, kiedy miała puścić.
Tak jest? Nie puściła, bo... <laughs> Jak puścić Wallride'a XD?
Chłopowi tam coś się puszcza.
O nie, bym coś powiedział, ale to nie na odcinku.
<laughs>
Nie na odcinku.
Woda.
O, tutaj jest hangar, ma, raczej Boże, jaki hangar? Tutaj ma paczki pewien osobnik, który jest najbogatszy na serwerze.
Pewien osobnik, który jest... <clears throat> Oczywiście na cheatach wbiłem to, co nie?
No na cheatach, a na czym ty myślisz?
Trojanem.
<laughs> Trojanem wbiłem.
<laughs> Pozdro dla kumatych Trojanem. <laughs>
Dobra.
Dobra, wziąłem kropelkę na skill testy. Jestem nienormalny? Tak.
Jesteś gównem.
Nie jest super.
Dominik ma teraz moc do wybierania gówna.
Tak, ma przynajmniej nie kupowanie, jak niektórzy.
Ej, ale jeden osobnik już wyszedł z naszego serwera, więc trzeba było go...
Aha!
Kimś trzeba było go zastąpić.
To samo zrobiłem, Kasper, tylko ja się wywaliłem na głupi ryj.
Ale tam się nie dało ten wyhamować według mnie.
Nie!
Eee! XOC lot. Już mi się...
Ktoś się wywal.
Już mi dupskiem zamachał. Jak pariach.
A wy już zaczęliście nowe kółeczko?
No, już dawno. To jest łatwe.
On 30 sekund ma do mnie.
Kto?
<laughs> Dominik.
To do mnie ma jeszcze zaraz... Do mnie ma 40.
40.
Do mnie 40 też.
To teraz do mnie też ma 40.
O nie, to ten wallride, na którym tak mi machało dupskiem.
Nie. No dobra, Anis, gratulacje.
Się boję tego wallride'a najbardziej.
Dlatego ja go nie kupiłam.
Ej, nie, to jest normalnie.
Czemu? On nie jest jakiś mega trudny. Końcówka, bo tam nie da się normalnie na ten.
Ale się tam trzeba przyhamować.
Tam przyhamował.
No to zatrzymajcie się na tym wallride, to ja sobie do was dogonię, bo on jest prosty kropelką.
To się zatrzymaj na wallride'zie. A no, ale to bez przyhamowania, po prostu. No, ja już przyjechałem se. O, Doger też zrobiłeś.
Mi się też udało.
Aha, dobra. Jak wcześniej to zrobiłem, to teraz...
A ta arka tam wywaliło! <laughs> Kiedy my przyjechaliśmy, ta arka wywaliło.
No, ale tam easy, easy.
Easy, easy.
No ja...
No bo to jest easy, tylko że mój...
No, easy.
Easy.
Nienawidzę Progena, ja nawet go nie mam kupionego dla siebie.
Easy, easy, easy.
A, wywaliłem się, bo skoczyłem i zawalnąłem o coś.
Easy Classic?
Arek mnie przegoni.
Ale wiesz, Doger, easy, easy mapka, easy.
Easy peasy, lemon squeezy. O, w dupę.
<laughs>
Easy peasy, lemon squeezy. Ej, ja mam do Dominika minutę.
A on
Bo ja się
Minutę
do mnie
wyglebałem.
20.
ma minutę 20.
U mnie też.
No do mnie też właśnie.
Ale się wywaliłem, no głupi ryj.
Może ci tak.
Może dlatego, że byłem na ZW? Oj.
Jaki jest to? Przecież nic nie mówiłeś.
No mówię.
A.
A co ja mam się tłumaczyć wam?
Tak?
Tak.
Komu?
Jak miałeś wcześniej, to masz się teraz
Masz.
Masz się tłumaczyć
ze wszystkiego.
moderatorze.
Za 4 dni się będę mógł się tłumaczyć, ale teraz nie masz żadnej władzy nade mną.
No właśnie, moderator młody.
Ja teraz mam władzę nad tobą i to potężną. Znaczy...
Jak mi odwiesisz, to od razu, panie Marcelku, co panu podać, ale tak. <laughs> Ale tak to...
No właśnie, a proszę panie, co teraz dacie? Dacie mu tę rolę, co miał?
Mmarcel, weź stań na pistopie, wywal się później, żebym był pierwszy, dzięki.
Jezu, ała! Hamulce się zepsuły!
Ale ham.
<laughs> Hamulce się...
Dobrze, będę taki sam.
Jezu, kot mi je klawiaturę.
Też będę taki sam.
Czekajcie chwilkę.
O, patrzcie, gdzie się zgli... <laughs> Marcel, patrzcie, się zablokowałem.
Jezu, on jest dopiero tutaj.
Tutaj dopiero jesteś?
No.
Jest.
Jezu.
Dobra, wracam. Dobra, także widzimy się na następnym wyścigu, jak to Dominik ukończy.
Czyli za 2 sekundy.
Także... Elo. Dobra, także my już wracamy. Na mnie okrążenie, bo jest wolny wyścig, bo jest wyścig z 6 km. <clears throat> Dobra, i cyk. I czekaj,
Jedno okrążenie tylko?
A dobra, wyłączyłem tuningowanki, bo już Arek by tryhardował swoim X Ocelotem, czy co on bym tam wziął tryhard.
Wiesz, on nie ma ocelota, on tylko tym.
Ma.
On tylko Kriegerem.
Nie, to Bluerba tylko Kriegerem.
Nie, Blubera Kriegerem.
Ej, gdzie moje T20?
Że te 20. A tfu, ja wolę Ocelota.
Ja tam polubiłem X Ocelota ostatnio tak bardzo.
Też wolę Ocelota.
Dobra, Kriegera.
Jakoś tak mi się fajnie jeździ.
No.
<clears throat> I powiem ci, że on chyba mniej lata dupskiem niż Emerus.
Jak ja nim wygrałem skill testa ostatnio z Dogerem i z tym.
O, Dominik Krieger.
Przypadkowo, bo nie mogłem znaleźć T2. To jest ten wyścig, nie, ja tego nie robię.
Tak, tak. Graliśmy to chyba.
Ej, przypadkowo!
Ja tego...
Przypadkowo wziął... <laughs> On jakby Berba, no przypadkowo wziąłem Kriegerka.
Nie, ja już wiem, że ja tego nie robię.
Czemu? No i to był chyba...
Przynajmniej jedno No co wy robicie?
A, jeszcze będzie mnie w dupsko gwałcił, nice.
Daj się wyprzedzić. No nie!
Ja daleko.
Maksarek masz... Nie!
Dobrze, dobrze mu tak, dobrze mu tak.
Masz bana.
Dobra, uciekliście ode mnie, już nawet pędzika chyba od was nie złapię.
Dobra, Maksarek, zapamiętam to.
A, no.
Ej, no ale co ty robisz, Mmarcel?
<laughs> O ty chamie!
No.
A! Zablokowałem się tu jeszcze.
Ej, nie, Arek będzie miniaturka, masz takiego farta!
Fajnie.
On już wylatywał!
Doger się tak zablokował, że ja nie wiem, czy on wyjedzie.
No wyjechałem już, ale dobra.
<laughs> Ty F-kę wal.
To jest mój znienawidzony... To jest moja znienawidzona mapa, ja ją grałem, ja jej nienawidzę, dobra.
Ja też jej nienawidzę.
Ja ją lubię.
Dobra, to ja już jestem ostatni.
No fajna.
Już nikogo nie dogonię, nawet Dominika.
Ha, debil! Arka dogonisz, wiesz co on zrobił?
Nie, ja nikogo nie dogonię już.
Wrąbał się w drewnianą lampkę.
No, a ja niby nie.
A. <laughs> Chyba że ty też.
No, macie już nade mną 10 sekund przewagi.
Elo. Elo.
Elo. Stareżyny jebane wersalce.
Jeszcze dajesz jedno okrążenie, to tym bardziej mam jakieś szanse.
Satrze ser sobie tu na tarce.
Dobra, Doger, dogoniłeś mnie teraz.
Jezu,
Tak?
Ty nie umiesz grać, Dominik.
kamerka, ej, tam, naciśnijcie tam E, bo tam jest taka kamerka zdolniona, gdzie jesteś Arek, teraz ty.
Ja wiem o tym. Ja to jak zawsze robiłem.
Dobra. Czy to, w ogóle nie wiem jak to działa, bo czy to twórca ustawia tą kamerkę, czy jak to działa? Bo czasem nie ma takiej kamerki.
Kurwa.
Nie, to GTA ustawia.
No właśnie nie wiem, bo czasem są takie długie long jumpy i nie ma tej kamerki.
A?
A czasem jest mały long jump i jest kamerka, więc nie rozumiem tego.
Bo wiesz, że GTA ma takiego... Jest taki, ma taki moc jak Exit, czyli go nie ma.
<laughs>
Ej, poczekajcie na pistopie przed metą, to znaczy i tak ukończę, ale tak o, żebym was mógł wyprzedzić.
Nie ma nic za darmo, kolego.
Tak.
To jest wszystko za darmo.
Mogłem jednak ci nie odpuszczać, cię schuncić.
<sighs> Ale przecież kiedy się chcieliśmy skończyć?
No, po tym, co mi zrobiłeś.
Elo.
U mnie na odcinku zobaczycie.
Elo.
Patrzcie, posłuchajcie, Mmarcel mówi, no ja nikogo nie huncę, jak on mnie nic nie robi.
Behind you comes go up.
Na moim filmie jadę pierwszy, on mnie wywala bez powodu.
Ale ja nie bez powodu, bo chciałem być pierwszy.
Bez powodu.
Był powód, chciałem być pierwszy. Była już tam meta.
Nie.
Byłeś drugi?
Nie, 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 nie.
Byłeś drugi.
Powiedziałeś tak. Ja nikogo nie huncę, dopóki on mi nic nie robi, więc nie
Dlatego mówię, ja muszę się
Ale
powinieneś mi nic robić.
nastawić do tego.
Doger, ale ty mu robisz coś.
Dobra, okej, dobra, to zmieniam moją taktykę. To huncę tylko wtedy, kiedy ktoś jest drugim przy mecie, ja chcę być pierwszy. O, tak powiedzmy, bo
Nie, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Ej, dobra, ale mogę skończyć.
zaraz się zacznie.
Ej, dobra, ja huncę Max Arka. On ci by też zrobi
A ja
Ale
lotek?
Marcela...
<coughs> ale Dominik, wiesz co ja mu zrobiłem? Ja go tak skunciłem prawilnie, on się wywalił na głupi ryj. Miał się...
Ale on mnie tak skuncił chamsko, wiesz, widziałeś, jak było we mnie się pełnej.
Ale, no, ale chłopie, ale ja go też skończyłem, on się prawie by wywalił, prawie by się wywalił.
No to prawie, a ja się wywaliłem.
<laughs>
Daj dwa
<laughs>
Ale chłopie, on już wylatywał poza mapkę.
okrążenia.
To jest 11 kilometrów, daj.
Daj dwa... No i dobrze, no i o to mi... Dzięki.
On już poza mapkę wylatywał.
Dobra, Krieger był dobry, jest nawet szybki.
No dlatego jest dla pussy.
+1.
No ale ja jestem pussy.
<laughs>
No wreszcie się przyznał.
Elo. Elo.
Dobra, czyli mamy Blueberry V2.
A! Ale kto się Kragera?
A! Dobra, to, czyli dwóch pustych.
O, no to...
O nie, to jest ten wyścig, ja go grałem.
Ale nie porównuj mnie do Blueberry.
Kragera wziąłeś, frajerze.
Nie porównuj mnie do Blueberry. Blueberra jest i wiecie jaki. O kurwa, dobra, dobrze ci tak, Arek.
Wiesz, że ja i tak go przegonię.
Tylko to mnie suć mi go, bo teraz będzie chciał mnie.
Dobra, wiem, tylko jak go...
No właśnie widzę jak mnie ochraniasz, Dominik.
No, tak, panie Marcelku, już!
No Dominik!
<laughs> Widziałeś, co się stało?
Ale go skróciłem ładnie!
Wiesz, ale ty jesteś świnią wredną.
Dobra, zaję fajny wyścig.
Ale wiesz, co ja zrobiłem?
Jesteś taką...
Zrobiłem kółeczko tak wokół i go skróciłem tak chamsko.
A, dobra, to jest ten wyścig.
Kacper.
Nie, ja. Tak naprawdę można jechać tam chyba górą i to nie robi różnicy jakiejś.
Tu jest ten... Nie, dobra, ja te...
No troszkę jest O nie!
nie.
Te long jumpy.
Nie, właśnie one nie są chyba jakieś trudne.
Dobra, jestem.
Nie, to nie jest trudne.
Dobra, drugi mam. Jezu!
Było dwa okrążenia, to jest fajne.
Jakim cudem mnie wyprzedziłeś?
Dobra, dobra, jadę lewą.
No a zaraz prawą.
Jedź, jedź, jedź. No, zwolnię, zwolnię troszeczkę, jedź, jedź. Nie, poza mapę!
Jak poza mapę?
No poza mapę, bo musiałem zwolnić przez ciebie.
Co? Ha, dobra, bo za mała prędkość.
A zaliczyło mi także checkpointa.
A, na cheatkach.
Ty, ale chodź do nich podbustować, a nie będziesz mnie chuncił, debilu! Ty masz IQ?
Gdyby mnie Arek nie skuncił,
Chuńć go, chuńć go, żebym wygrał.
Nie.
to...
Już go skróciłem, bo mnie wcześniej
Dobra, widzę was.
Ale on jest debilem, bo on zamiast się podbustować do Dogera i Doger taski <laughs> będę pierwszy, to nie!
kończył.
To będzie hancił mnie. Bez sensu,
Będę
Nie
bez sensu.
cię chodził, powiedziałem.
Dominik, chodź się boostujemy.
No za chwilę go spokojnie dogonimy go, to dopadnie go sprawiedliwość.
Ale on ma 0 IQ.
Dobra, czyli ty chcesz ze mną być?
O kurde, bo...
Bo on zamiast... O nie!
<laughs> Nie trafię, bo wziąłem twój dymek i nie chciałem w ciebie walnąć na pełnej, dlatego.
Trafisz? Jaki dymek?
Ten, aerodynamika, czy jak to się nazywa.
Boost się mówi.
Boosta, ale chodzi mi, nie chciałem w ciebie walnąć, bo bym w ciebie walnął na pełnej.
Byłoby. O nie! Dobra, lecimy.
Jezus Maria, Arek, ty masz sobie, jesteś two-headem. Four two-head, bym powiedział nawet.
No to jest ta prawda, on się ze wszystkich śmieje, a sam jest taki.
Nie, chodzi o to, że zamiast się podboostować do Dogera, bo byśmy wtedy
Ja się w tym koło Dogera, więc nie muszę.
Ej, Doger, skuncisz go ode mnie?
Nie, bo on jest pierwszy i on teraz będzie tryhardował.
A, dobra, zapomniałem.
A już mnie wyprzedził. Bo ma Kraigera dla...
No to możesz go skrócić, Doger.
No ja się wywalam w tunelu jakimś upośledzonym.
Sam jesteś upośledzony.
Powiedział Dominik, który nie jest upośledzony.
Tak, ja nie jestem jak pewne osoby, których już nie ma na tym serwerze.
No Doger, on cię skunci zaraz, ja ci mówię.
Nie, bo my jedziemy prosto.
Tak, widzę prosto widzę prosto, jak ty go huncisz tam co chwilę.
Ja nie jestem blerbo.
Oger, czy ja cię schunciłem teraz?
Nie, ale próbowałeś, bo widzę.
Dobra. Mmarcel, ile brakuje ci do czołówki?
No mi... Nie, z 2 sekundy do nich brakuje, no sekunda.
Bo ja już postawiłem na ciebie.
O, ale ham, widziałeś, Doger?
O, to by było ci. Ja!
Co?
To on by we mnie wjechał, jakbyś nie wiedział.
Jak cię skancił?
Nie podoba mi się, że Max Arek, a nie Mmarcel zdobyła pierwsze miejsce.
O, no i już mnie wszyscy wyprzedzili.
A dobrze mu tak, dobrze mu tak!
Dobra, Mmarcel, ciśnij do końca.
Dolecę? Doleciałem na styk.
A!
Aha. <laughs>
No i widzisz. No i już mnie wszyscy wyprzedzili. Tylko patrz mi, jakim cudem mnie przekręciło. Bo bardzo mnie ciekawi to. Chciałbym wiedzieć.
Arek, jesteś chujem.
Ty jesteś gównem, tak mi ostatnio też zrobiłeś, więc...
Nie, ale ty...
Nie, Arek, ty sam jesteś taki dla wszystkich.
Arek, bierzesz Kragera. Po pierwsze, bierzesz
Gregorem ja nigdy nie gram, jakbyś nie wiedział. A i pierwsze miejsce.
A ty jesteś pussy, Arek, huncisz wszystkich.
No, +1.
<laughs> Powiedział Arek, który wziął Kragera.
O, dzisiaj znowu mam takie coś, że będę każdego chuncił.
Dobra.
Tylko Marcela schunciłem dzisiaj.
Także dziękuję za oglądanie.
Disować w
Ale jeszcze jedno chyba.
Trzymajcie się, miłego dnia.
komentarzach Arka.
Jeszcze jeden wyścig.
Elo.